Cześć, witajcie! A dzisiaj opowiem Wam o jednym z moich ukochanych zapachów różanych. Zapachu, który jest przebogaty. Jest to zapach AERIN Evening Rose, ale wersja dor. Intensyfikacja, poziom max. Na moim kanale już wiele razy pojawiały się zapachy AERIN, z tego względu, że ja bardzo lubię też tą markę. Ona z jednej strony ma w sobie bardzo dużo kobiecego charakteru, ale mnie to absolutnie nie przeszkadza. Są zapachy, które dla mnie są punkt i po prostu ich używam. Koniec, kropka. Cedar Violet, Amber Musk, Tendre Vanille, Lilac Puff, uwielbiam, to jest tak dobre. Aika Jasmine, tych zapachów jest naprawdę niezmierzona ilość. Natomiast takim zapachem, który zabrałbym ze sobą właśnie na podróż na wyspę bezludną, albo gdybym miał wybrać jeden zapach z AERIN, to myślę, że Evening Rose D'Or byłby właśnie tym zapachem. Oczywiście mówimy tutaj o róży. Mówimy o róży, ale róży, która została ubrana w jeżynę, w liczi, w miód, w kadzidło, w nuty ambry, piżma, więc jest naprawdę przebogato, przeintensywnie, przy czym absolutnie nie jest nudno, nie jest nużąco, jest to zapach szalenie, szalenie szlachetny. W momencie, kiedy wchodzimy w tę kompozycję, przeeksplorujemy ją razem klasycznie. Na samym początku oczywiście czujemy delikatne, migotliwe akcenty, które zaraz później robią się zdecydowanie bardziej kremowe i bogate. W punkt wyczujecie i powiecie, że jest to zapach z różą. My Polacy w róże nie umiemy i to już wiele razy podkreślałem. My nie rozumiemy róży, my nie lubimy róży. My generalnie jak myślimy o róży, to myślimy o róży, która jest różą babciną, która jest różą na starym futrze w szafie połączoną z naftaliną. Absolutnie taka róża już jest nieużywana w zapachach. Zapachy różane w tym momencie idą w inną estetykę. Są szalenie bogate. Z jednej strony kremowe, albo z drugiej zdecydowanie bardziej ostre i wyraziste. I AERIN, Evening Rose D'Or właśnie idzie w tą bardziej wyrazistą, ostrą stronę. Z tego względu, że poza różą, którą tutaj mamy, tak jak powiedziałem, znajdziemy tutaj jeżynę. Jeżyna daje nam przyjemny kontrapunkt dla tej róży. Róża. Płatki, które są bardzo delikatne, subtelne, intensywny zapach. I jeżyna, która jest cierpka, soczysta, lepka. W momencie, kiedy zrywamy jeżynę, ten sok puszcza, te dłonie się naprawdę na maksa kleją. I ta lepkość z jeżyny, ten kremowo-słodki, owocowy akcent jest cudownie ubrany właśnie w Evening Rose. Mało tego, liczi. Liczi w połączeniu z jeżyną to małżeństwo doskonałe. I zarówno jedna, jak i druga nuta owocowa są naprawdę w przepiękny sposób skomponowane i sparowane z ową różą. Niemniej, Czym byłaby róża, gdyby nie miała większego podsytu, głębi, intensywności w wykończeniu całej kompozycji? I tak faktycznie jest tym razem, bo i nuty piżma, ambry i kadzidła i faktycznie wszystkie te nuty w przepiękny sposób uzupełniają nam ową kompozycję. Zresztą róża i kadzidło, czego można chcieć więcej? Ambry <laughs> i drzewa agarowego. Agaru tutaj co prawda nie ma, ale jest owa ambra i faktycznie w momencie, kiedy schodzimy w głąb tej kompozycji, wyczuwamy cieplejsze, otulające akcenty. Dalej czujemy różę, która jest dostojna, piękna, pyszni się swoim kwiatem, ale została oblana odrobiną koniaku, skropiona takim lepkim sokiem z jeżyny, odrobinę liczi i to wszystko owinięte smużką kadzidła. Taki obraz, ale dokładnie tak ten zapach pachnie. Szalenie elegancki, bardzo luksusowy, totalnie dla kobiet i dla mężczyzn. Jakby tutaj w momencie, kiedy go wącham, nie widzę, żeby to ubierała tylko kobieta albo tylko mężczyzna. Elegancja tego zapachu powoduje, że on jest naprawdę idealny na wyjątkowe okazje. Randka, ważne wydarzenie, na ślub, super zapach, do garnituru, do smokingu, do sukni panny młodej i ubranie ślubu w róże. Dlaczego nie? Ktoś by powiedział, Boże, oklepany temat. Absolutnie. Jeżeli zrobi się to z głową, to naprawdę może robić niesamowite wrażenie, a zapach towarzyszy nam później naprawdę do końca życia. I dlaczego mamy nie ubrać się w Evening Rose D'Or wtedy właśnie i powiedzieć wszystkim dookoła, słuchajcie, lubię róże, ale różę taką, która nie jest oklepana, nie jest motywem, który jest wiecznie taki sam, powtarzający się we wszystkich zapachach. Tutaj jest totalnie oryginalna, zupełnie inna, bardzo bogata. Więc zachęcam Was gorąco do zapoznania się z tym zapachem. On stacjonarnie jest już bardzo ciężko dostępny, ale przez internet myślę, że spokojnie go też możecie dorwać. Aerin Evening Rose D'Or poleca się naprawdę na wyjątkowe okazje. Z tego względu, że tutaj też mamy do czynienia z niesamowitymi parametrami zapachu. Jeżeli chodzi o trwałość, dochodzi tutaj do 10 godzin. Jeżeli chodzi o projekcję, jest naprawdę przepotężna, bardzo wysoka. I to jest dla mnie bardzo ważne. W momencie, kiedy ubieram tak bogaty i intensywny zapach, ubieram go do garnituru, do białej koszuli, na jakieś oficjalne spotkanie, to zależy mi na tym, żeby ten zapach się niósł, żeby on był wyczuwalny, a nie na zasadzie, że ja będę musiał go reaplikować co pół godziny czy co godzinę, bo sam go nie będę czuł. Ja wiem, że nasza głowa wyłącza zapach, który jest dla nas bezpieczny, ale w tym wypadku ja nie chcę, żeby on był wyłączony. Z tego względu, że on mi się tak bardzo podoba, że mógłbym go czuć cały czas i on absolutnie mnie nie zmęczy w żadnym stopniu. Dlatego Evening Rose D'Or jest naprawdę świetnym wyborem dla osób, które chcą czuć zapach, bo będziecie go czuć, to wam gwarantuję, ale nie zmęczy was, absolutnie. Ale druga sprawa, musicie mieć z tyłu głowy to, że bardzo dużo ludzi zapyta, czym pachniecie, bo to jest zapach, który zbiera naprawdę bardzo, bardzo dużo komplementów. Jeżeli znacie, dajcie na dole znać. Jeżeli nie, to pytanie do was, czy lubicie róże? Bo to jest składnik, który, tak jak powiedziałem, w ostatnim czasie bardzo często się powtarza. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.